Bo ty też mówiłeś, że często nie w ogóle, to też w ogóle zastanawiam się, jakie to jest uczucie siedzieć w samochodzie z ludźmi, którymi wiesz, że często zaczynają rozmowę po prostu od y, odcięcia dwóch palców, prawda? Więc to różnie się może wydarzyć w takich sytuacjach.
Ja już w pewnym momencie zacząłem się uśmiechać, bo tak sobie pomyślałem, że może to już jest właśnie ten moment, że <laughs> mówię, no nie wiedziałem, co z tego wyniknie.
Mhm.
Pamiętam, że spojrzałem w niebo i widziałem przylatujący samolot. Tak sobie myślałem, że kurczę, no trzy miesiące temu to ja leciałem do Meksyku po raz pierwszy samolotem, a teraz tak no, siedzę w tym aucie i w sumie nie wiem, co będzie. Nie spotkała mnie tam w aucie żadna wrogość ze strony tych ludzi. Oni mnie ani nie pobili, oni mnie po prostu przestraszyli. Ale chyba im też się podobało to, że jakoś mimo wszystko odpowiadałem w miarę składnie, w miarę szybko. Któryś z nich zapytał mnie, czy się boję, a ja mu powiedziałem, no pewnie, że się boję. Mówię, ale gdyby ciebie zaprosili, nie wiem, do Łodzi na Bałuty, też byś się bał. No. Tam wytłumaczyłem, na czym to polega.
Myślę, że inna skala, mniejsza, ale, ale, ale myślę, że podobnie.
Mniejsza.
No.
No tak, mówię, ale ty jesteś z Meksyku, wyobraź sobie, że jesteś gdzieś tam, no nie znasz, nie wiesz, co się dzieje, no pewnie, pewnie też byś się bał.
To.
No. Tak od, taką, taka odpowiedź chyba mu się spodobała.
No dobra, a, a sytuacje, o których słyszałeś, które były